Jest niedziela, Święto Miłosierdzia Bożego. Parking przed sanktuarium w 100% zajęty. Cudem nam się udało znaleźć jedno miejsce. A my, korzystając z tego odpustu, w jednym ze sklepików kupiliśmy sobie taki obraz tutaj na mieszkanie. Sami Polacy, no prawie. A tą taką zakładkę do książki z cytatem ze świętego Augustyna. I Agnieszka ma też taką replikę ołtarzu tutaj w Łagiewnikach. Lizak ode mnie i kubeczek z cytatem siostry Faustyny. No, także takie rzeczy mamy właśnie. Tutaj skończyła się jedna msza święta, ale już ludzie idą. Zaraz będzie ich znacznie więcej. I to nasz niedzielny obiad w Łagiewnikach, sanktuarium, mama, Angela, Łukasz. Takie specjały. No przyjemne. A tutaj za chwilę rozpocznie się msza święta. Mnóstwo ludzi.
Niech światło Bożego Miłosierdzia rozjaśnia wasze drogi, abyście wpatrując się w oblicze zmartwychwstałego Chrystusa, powtarzali wraz z siostrą Faustyną modlitwę ufnego zawierzenia i mówili z niezłomną nadzieją te trzy krótkie słowa: Jezu, ufam Tobie.
A my właśnie wracamy z mszy świętej. Teraz na chwilę wstąpimy jeszcze do Bonarki. Tam w oddali widać Wawel, gdyby ktoś chciał się dopatrzeć.